Dzień dobry, witam. Kolejny wspaniały dzień, kolejny wspaniały poranek. Ja już się raczę kawcią, żeby jakkolwiek zacząć funkcjonować. Wiecie, jak to jest po imprezkach. Nie jest łatwo dojść do siebie. <laughs> Także, także i mi nie jest łatwo. Poszedłem spać późno, dość późno montowałem wczorajszy film. No i też wstałem rano dzisiaj, jeszcze jakieś tam poprawki porobiłem, żeby to miało ręce i nogi wszystko. No i tak jak mówię, próbuję dojść do siebie. Mam nadzieję, że te kawy, bo to nie jest pieszo, <laughs> jakoś postawię mnie na nogi. Niestety niedługo będę się musiał ewakuować w dalszą trasę. Jeszcze podskoczę do miasta na zakupy, żeby mieć jakiś prowiant, żeby nie dopuścić sytuacji, jak było wczoraj, że naprawdę nie miałem jedzenia i cały dzień szedłem na głodniaka. Także zrobię zakupy, coś tam ogarnę jeszcze na, na mieście i potem ruszę w kierunku e, Soliny. W Solinie zostaje jeden dzień. Słuchajcie, obdzwoniłem, kurczę, kilkanaście chyba domków i takich apartamentów w Solinie i tak naprawdę nic tam nie ma. W sensie takim, że te domki są, istnieją, natomiast nie ma nikogo. A to powyjeżdżali, a to nikt nie odbiera. Także sytuacja mi się trochę skomplikowała, przyznam szczerze, bo e, tak trochę na wariata tam idę. Mam nadzieję, że uda mi się jakiś nocleg znaleźć. Jak nie, to po prostu namiotem gdzieś się sieknę i tyle, no. No bo co zrobić? Tak naprawdę większość takich gdzieś tam w pobliżu Soliny, które by mnie interesowała, no to obdzwoniłem i niestety jest jak jest. Także, także cóż, pakuję i ruszam trasę. Niewiele już zostało, już praktycznie wór spakowany. <laughs>
Okej, zakupy zrobione, niewielkie, bo niewielkie, ale zawsze. Już nie będę nigdzie wstępował do żadnych sklepów. Priorytetem teraz jest dotrzeć do Soliny i znaleźć jakieś lokum, co jak mówiłem, może być ciekawym doświadczeniem. Także śmigam. Śmigam dalej znowu przez Ustrzyki Dolne. <laughs> Żeby się tu dostać, musiałem przejść w jedną stronę całe, teraz śmigam w drugą stronę całe. Tak się robi kilometry.
Jakie to miały być dzisiaj deszcze, zapowiedzi, że od rana będzie lało. Ja się przygotowałem, ubrałem tam wszystkie rzeczy, mam w gotowości, żeby tylko sięgnąć, przykryć siebie, przykryć plecak. No i znowu nie pykło, znowu nie pada. Wręcz jest tak gorąco, że się już rozebrałem, no. Bluza już wisi z powrotem na plecaku, bo przecież to nie do wytrzymania jest. Gorąco, jak w Grecji normalnie. Także no niestety znowu prognoza pogody się nie sprawdziła. Na deszcz jeszcze będę musiał poczekać i coś mi się tak wydaje, że akurat zacznie padać, wiać i, i w ogóle będzie Armagedon, jak będę się wspinał na Tarnicę. Wspomnijcie moje słowa, mam czuja. Na szczęście nie będę żadnym dzisiaj szlakiem szedł, tylko tą właśnie uliczką cały czas prosto do Soliny, znaczy prosto, zakrętami, ale nigdzie nie zbaczam w żadne, na żadne szlaki. Przedzieram się taką oto utwardzoną drogą. Pieski, czemu szczekacie? Co wy? Swój idzie. <laughs> Ja też, wie pan, nie potrzebuję, nie będę Bóg wie jakich standardów, ja nie, ja nie z tych jestem. Nie w takich warunkach spałem, dla mnie ważne tylko, żeby dach nad głową był, a czy tam będzie łóżko, czy nie będzie, to ja sobie poradzę. Mam materac pompowany, mam ten, mam śpiwór, także...
Nie, nie, chodzi, głównie chodzi o ten.
No i fantastyczne lokum.
No, tylko mówię, nie wiem, czy lodówkę pan będzie korzystał, czy nie.
Nie, absolutnie, ja tylko mówię, tak, tak sobie tutaj jak gdyby, żeby się przenocować, żeby nie...
No to ma pan tutaj, ma pan tutaj ten, ten, ten. To ewentualnie pan się z, z, z boku tam gdzieś złoży, jak panu niepotrzebne.
Super jest. Jasne. Jasne.
E, tu jest łazienka. No nie ma ciepłej wody, bo nie będę ciepły.
Mi to nie przeszkadza, panie kochany, naprawdę.
To nie jest taki ten.
No to mówię, no to jak chce pan, to proszę bardzo.
Jak najbardziej. Jaka cena?
Nic.
Jak nic, no panie.
A daj pan spokój.
To nie chodzi o to, żeby coś gratis robić, tylko żeby też sobie...
To chodzi o to...
Trafił się w piekło, trzeba za nim?
Nie, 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 panie.
<laughs>
Ja, to, ja, ja nie zarobię na panu.
Ale mi tak głupio jest, panie, no nie, nie ten, nie, nie wygłupiajmy się, no.
No to nie panu. Proszę pana, panie, ja panu mówię, że chodzi o to, że, że tego, że jakby to było sezon, w lecie, to zupełnie by trzeba zarobić, no nie?
O Boże,
A ja na panu nie zarobię, panie, da mi pan pięćdziesiąt złotych, co mi to da? Da mi pan stówkę, co mi to da? Da mi pan sto pięćdziesiąt, co mi to da?
No zawsze lepiej mieć niż nie mieć, no kurczę blade, z tego założenia wychodzić, nie?
Ale... Proszę pana, gdyby, gdyby, gdybym miał dziesięć złotych, a jest tylko, a jest okazja zarobić pięćdziesiąt, to jest dużo, no nie?
<laughs> Dzięki piękne. Tutaj bramka otwarta będzie, tak? Mogę się tak sobie tam wyskoczyć na, na, na tą, żeby zobaczyć sobie coś tam pozwiedzać i tutaj kluczyk ten, dobra.
Tak, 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 tak. Jutro który pan będzie?
Jak słyszeliście i widzieliście, mam lokum na dzisiaj. Także naprawdę jestem mega wdzięczny, szczególnie, że pan nie chciał pieniędzy ode mnie, mimo że mu wciskałem, jeszcze wyszliśmy, gadaliśmy. Ach. Głupio mi tak jest czasami po prostu. Godzina wczesna tak naprawdę, więc co? Zostawię plecak, trochę odpocznę z pół godziny i myknę do, do, do Soliny. Pozwiedzam i zobaczę, co tam w tej Solinie słychać, bo dawno nie byłem. No i jutro też długa rundka, jak będę przechodził, no bo i tak pewnie będę musiał przejść i tak zaraz zresztą obczaję sobie mapę, jak będę chodził, żeby to miało ręce i nogi. W Solinie też dużo do zobaczenia nie ma, więc to jest tak naprawdę podejrzewam, że dwie, trzy godziny w moim tempem i wszystko będzie załatwione. Cieszę się, kurczę, naprawdę się cieszę. Super. Dobra, odmeldowuję się, póki co odpoczywam i tam sobie wypakowuję rzeczy, ogarniam coś, przekąszę i mykam na miasto.
Zrobię trochę inaczej niż zwykle. Otóż już jestem w Solinie, ale zaraz z niej wyjdę i <laughs> jeszcze raz oficjalnie do niej wkroczę. Uwaga, uwaga. Wychodzimy. Żegnaj, Solino. Fajnie było. Uwaga. Witaj, Solino. Jestem w Solinie. Udało się. <laughs> Udało się. Jestem w Solinie. Solina została zdobyta i w momencie, kiedy nagrywałem tam przy znaku, zaczął padać deszcz, no i teraz pada deszcz. Ten zapowiadany od samego rana. Od samiuśkiego rańca miało padać, a w końcu doszło, doszła ta chmura, jak, jak wyskoczyłem na spacer, żeby coś zobaczyć. Złośliwość rzeczy nieożywionych i martwych jest po prostu masakryczna. No ale cóż.
Powiem wam tak, wspiąłem się, żeby pojeździć tymi wagonikami, kolejką, natomiast no niestety jest przegląd techniczny, nic z tym fantem nie zrobimy, tak się akurat złożyło. Tak samo kawiarnia na tamtej wieży też jest w dniu dzisiejszym nieczynna, <laughs> także wszystko dzisiaj w Solinie jest nieczynne. Jak pych to pych. Także idę dalej, idę dalej. Niepotrzebnie się tutaj wspinałem, a może i potrzebnie. Trening mi dobrze zrobi. Szkoda, kurczę, chciałem sobie pojechać tym wagonikiem. Jak pych to pych.
Solina. Miejsce, gdzie kiedyś człowiek pomyślał, hmm, tu by było fajne jezioro. No i zrobił jezioro. Ale nie jakieś tam oczko wodne, tylko największy sztuczny zbiornik w Polsce. To tutaj stoi najwyższa zapora w kraju, betonowa ściana ponad osiemdziesiąt metrów wysokości i prawie siedemset metrów długości. Gdy przechadzamy się po niej, pod naszymi stopami jest kilka kilometrów tuneli, a w środku pracują turbiny, które potrafią w minutę odpalić energię dla setek tysięcy domów. No ale to jeziorko też ma swoją drugą stronę. Żeby powstało, zniknęły całe wsie, stare domy, drzewa, nawet cmentarze, wszystko jest pod wodą. Trochę jak taki film, tylko że to się wydarzyło naprawdę. Dziś Solina to klasyk. Lody, gofry, rejs statkiem, zdjęcia na zaporze. Oczywiście w sezonie, bo teraz były pustki. A potem oczywiście szukanie miejsca na kawę z widokiem i dylemat. Czy ja naprawdę potrzebuję tej kolejnej magnesowej pamiątki? Ale wiecie co? Jak tu jesteś i patrzysz na tę wodę, góry i ogrom tej całej konstrukcji, to myślisz tylko o jednym. Dobra, robi to wrażenie. I to jakie?
Piękni moi, obszedłem tutaj dookoła, natomiast zaczęło dość mocno padać, się zakapturzyło. Chmury wietrznie.
Więc niestety, ale ewakuuję się do jakiejś kawiarni, żeby się ogrzać. Jakąś kawcią czy czymś. No i potem zobaczę, jak się sytuacja rozwinie. Szczerze mówiąc, to ja nie pamiętam, jak ja szedłem. <laughs> Będę musiał improwizować. Też nie zapisałem sobie adresu tego przybytku, w którym zostawiłem plecak. Nie no, trafię chyba nawet jak się ściemni, mam taką nadzieję. Jak nie, to będę chodził po całej <laughs> Solinie i szukał. <laughs> O matko, ja to jestem udany. Ale widoczki ładne. Widoczki przecudne. Ależ jestem totalnie przemoczony już. Czuję, jak mi po rękawach wszystko spływa. Mam nadzieję, że kurtka mi do jutra zdąży wyschnąć. Muszę ją jakoś porządnie rozwiesić. Ale totalnie jestem już mokry. Podejrzewam, że koszulka pod spodem też już mokra, bo czuję po prostu, że mi zimno. No, przemięka, kurde. Się komuś ubrał. Kto mógł się spodziewać, że będzie padało, jak pójdę zwiedzać? To jest niebywałe. To się nie działo. To, to jest jakiś ewenement. Jakaś anomalia. Żeby jak iść zwiedzać, żeby zaczął padać deszcz. To się nie dzieje. Dotarłem, słuchajcie, dotarłem do lokum. Jestem totalnie przemoczony. Wszystko mokre po prostu. Jest taki wieszak. Tu jest jakiś ten, to powietrze. Po prostu masakra, jest masakra. Tu jak się koszulka pod spodem klei aż. O, sucha. Sucha, świeża koszulka to jest to, co tygryski lubią najbardziej. Kurde, tak się lepiej, że nie mogę ręki włożyć, słuchajcie, tak jestem mokry. Aż nie mogę. O!
Mamy to, słuchajcie, mamy to. Dobra, trzeba się jakoś teraz ogarnąć. Nie ma ciepłej wody, więc nie, nie, nie wezmę ciepłego prysznica, ale sobie zrobię jakąś kawkę czy coś, żeby się rozgrzać. Nie. Ale jaja.